Witajcie, moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, co robić po studiach, żeby zarabiać więcej. Więc część z Was na pewno poszła na studiach. Jak wiecie, ja jestem przeciwnikiem studiów, uważam, że jest to po prostu niepotrzebne, jeżeli myślisz o tym, żeby w przyszłości być bogaty, ale założę się, że część z Was i tak poszła na studia, albo po prostu rodzice zadecydowali tak, żeby poszliście na studia, więc w dzisiejszym odcinku powiem Wam, co zrobić po studiach, jak przygotować się do dorosłego życia, żeby faktycznie w przyszłości odnieść jakiś sukces. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałeś film Fight Club. Jeżeli nie, to bardzo mocno Ci go polecam. Jest to film skierowany raczej do męskiej publiczności. Jak go oglądałem z moją żoną, stwierdziła, że nie ma tam nic niesamowitego w tym filmie, a za każdym razem, gdy gadam z jakimś facetem, to uważa, że ten film jest po prostu game changer, tak? Jest po prostu rewelacyjny i faktycznie tak jest. Bardzo ważna jest scena, w której Tyler Durden rozmawia z głównym bohaterem i mówią coś takiego. Społeczeństwo od nas oczekuje, że najpierw się urodzimy, pójdziemy do szkoły i tam będziemy zdobywali dobre oceny. Następnie pójdziemy na studia. Na studiach dostaniemy dyplom, a potem pójdziemy do dobrze płatnej pracy. I co dalej? No dalej musisz się ożenić, musisz kupić dom na kredyt i mieć dzieci. Chodzi o to, że w naszym społeczeństwie istnieje pewien matrix. Istnieją pewne zachowania, pewne normy, pewne przekonania. I strażnikami tego matrixa są twoi rodzice, twoi znajomi, najbliższe ci otoczenie. Bardzo często ci ludzie ci mówią właśnie, że powinieneś zrobić to i to. Pamiętaj jednak o tym, że to, co jest dobre dla społeczeństwa, niekoniecznie jest dobre dla ciebie. To, co jest dobre dla twoich znajomych, niekoniecznie jest dobre dla ciebie. To, co uszczęśliwia innych, nie zawsze będzie uszczęśliwiało ciebie. Ale teraz przejdźmy do punktu pierwszego. Bo bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że jeżeli chcesz mieć sukces w życiu, chcesz osiągnąć sukces, czy to finansowy, czy być najlepszym sportowcem, czy pobić jakiś rekord, to musisz nauczyć się łamać zasady, łamać reguły, złamać tego matrixa społecznego. Zobacz sobie, jak ludzie są podatni na pewne rzeczy, jakie z nich lemingi, tak? Państwo ci mówi o tym, że masz zakładać maskę, pomimo tego, że to jest niezgodne z prawem, i ludzie zakładają. Ludzie wystarczy, że usłyszą coś odgórnie i już to robią, wykonują. Przynajmniej większa część społeczeństwa, bo są tacy, którzy się buntują, nie? Ale w kwestiach generalnie twojego życia, to jeżeli będziesz postępował według tych reguł społecznych, które są dobre dla ogółu, to nigdy nie będziesz ponadprzeciętny, nigdy nie będziesz wyjątkowy. To jest tak, że większa część społeczeństwa jest pewną średnią. Są tacy, którzy są marginesem i są tacy, którzy osiągają niesamowite sukcesy, a większa część społeczeństwa jest średnią. I dla dobra społeczeństwa wszyscy powinni być średnią, większa część powinna być średnią. I potem właśnie mówi się o tym, że bogaci mają szczęście, inne głupie rzeczy, po to, żeby w jakiś sposób pokazać, że najlepsze życie jest właśnie tam po środku.
Tam nie jest najlepsze życie. Więc pierwsza rzecz, którą powinieneś według mnie zrobić, to myśleć o tym, że jeżeli chcesz być bogaty, to tego nie zrobisz w pracy na etacie. Niby takie oczywiste, niby takie ten, a większość ludzi w twoim społeczeństwie będzie ci mówiła, że masz pracować na etacie i większość ludzi w twoim społeczeństwie pracuje na etacie. I teraz, jeżeli ty będziesz pracował na etacie, to ty nigdy nie przekroczysz pewnego zarobku. Ty oczywiście możesz iść do pracy na pewien czas, żeby zdobyć kapitał, żeby, wiesz, w jakiś sposób się zabezpieczyć, żeby zabezpieczyć rodzinę, ale jeżeli ty tam zostaniesz do końca życia, to ty nigdy nie założysz dobrego biznesu. Ty nigdy nie będziesz bogaty, bo główna część bogactwa na tym świecie jest wytworzona przez biznesy, tak? Więc albo będziesz spełniał swoje marzenia, albo będziesz spełniał marzenia kogoś innego. Więc jeżeli chcesz coś osiągnąć w życiu, to musisz złamać matrixa. I ja wiem, że to jest ciężkie, to jest trudne, to nie jest proste. Ktoś ci mówi, rzuć pracę na etacie, załóż biznes, nie? To nie jest proste, tym bardziej, że biznes też nie jest prosty. Ale co jest bardzo ważne, uświadom sobie jedną rzecz, która bardzo mocno mi pomaga, że pewnego dnia umrzesz. I to może być szybciej niż myślisz. I z perspektywy śmierci tak naprawdę te rzeczy na tym świecie się de facto jakoś specjalnie nie liczą. Ten strach, tak? Strach przed porażką, wyśmianiem, to, że ci się nie uda, co to ma za znaczenie w obliczu śmierci? Każdy z nas umrze, nie? Jeżeli ty popatrzysz na swoje życie z perspektywy śmierci, to będzie ci łatwiej podejmować decyzje. Dlaczego tak jest, że ludzie, którzy właśnie przeżyli jakieś szokujące zdarzenie, udało się im przeżyć, to naraz się okazuje, że są bardziej szczęśliwi, bo doceniają każdą chwilę. Jeżeli ty popatrzysz na swoje życie z perspektywy śmierci, naprawdę się wiele zmienia. Ja mam taką klientkę teraz na mentoringu, która powiedziała mi, że ona przez całe życie chciała zrobić kurs, ale go nie zrobiła. Potem zachorowała tak bardzo poważnie, prawie umarła i w momencie, kiedy przeżyła to, to stwierdziła, że zrobi ten kurs. Dzisiaj chyba ma 500 kursów i to w różnych językach. I jest to związane z tym, że zdała sobie sprawę, że do tej pory marnowała swoje życie. Dlatego jeżeli chcesz być bogaty w życiu, to musisz założyć biznes, prędzej czy później. Oczywiście możesz inwestować, ale będziesz się dużo wolniej rozwijał, ponieważ prawdziwe pieniądze są w biznesie. To biznes pozwala Ci wyciągać większy kapitał do inwestycji. I te inwestycje potem czynią Cię jeszcze bogatszym. Ale właśnie, jeżeli chcesz być bogaty, naucz się łamać zasady matrixa. Po drugie, większość studentów wierzy, że ich edukacja skończy się w momencie, kiedy skończą uczelnię. Czyli jak ja byłem studentem, to myślałem sobie, ok, skończę te studia i potem może jeszcze jakieś szkolenie sobie zrobię, jakieś dodatkowe, żeby mieć certyfikaty i to będzie wszystko, przez całe życie się nie będę musiał uczyć. I teraz, jeżeli ty masz takie podejście, to co się stanie? Skończysz studia, może nawet dostaniesz pracę w zawodzie, trochę się tam poduczysz, podszkolisz, tak? Pierwszy rok jest zawsze najważniejszy, bo wtedy zdobywasz najwięcej umiejętności, potem to już jest bardzo mało. I teraz, co więcej, co dalej, nie? Jeżeli ty tak zostaniesz w tym punkcie, to ty przez całe życie będziesz tylko odtwarzał to samo, co robisz do tej pory. Zdaj sobie sprawę z tego, że nie jesteś w tym miejscu, w którym chcesz być, ponieważ nie masz odpowiedniej wiedzy. Ludzie, którzy są na samym szczycie, którzy dochodzą do czegoś, ciągle się uczą, ciągle się kształcą i ciągle uważają, że wiedzą za mało. Ja im więcej się uczę, tym więcej wiem, że nie wiem.
I to jest normalne, a zajmuję się marketingiem 11 lat i uważam, że jeszcze dużo nie wiem. I jeżeli ty poprzestaniesz na tym, że zostaniesz na studiach i zostaniesz tylko z tą wiedzą akademicką, to gwarantuję ci, że nie będziesz miał nic więcej w życiu. Dzisiaj studia się nie liczą, liczy się samoedukacja. Ja wydałem na kursy i szkolenia mnóstwo pieniędzy. Tyle, że mógłbym pewnie postawić naprawdę luksusową willę za to. I co z tego, jeżeli to traktuję w formie inwestycji? Raz zdobędziesz wiedzę, umiejętności, to będzie profitowało cały czas. To będzie cały czas wypłacało dywidendy. Jak to jest, że ktoś zatrudnia się do pracy i potem jego pensja nie rośnie z roku na rok? Dlaczego jego pensja cały czas nie rośnie? Ponieważ on nauczył się pewnej rzeczy na samym początku i on przez całe życie to odtwarza. Cały czas robi to samo, na przykład cały czas kafelkuje płytki. On ma inne płytki, inne kleje, inne fugi, ale on cały czas kafelkuje. On jest coraz lepszy w tym kafelkowaniu, ale to nie jest jakiś mega progres. Co innego, jeżeli on by stwierdził, ok, dobra, teraz będę się uczył biznesu, zatrudniam innych ludzi, zdobywa nowe umiejętności, ma firmę i w tym momencie jego dochód się skaluje. Jeżeli chcesz wejść wyżej, to musisz stać się innym człowiekiem. To jest tak niby proste do zrozumienia, ale to jest tak trudne do zrealizowania, że to się w głowie nie mieści. Założyłeś firmę, masz pewien dochód, 5, 10 tysięcy, 15, a jeżeli ty chcesz przejść na 100 tysięcy, to ty się musisz stać innym człowiekiem. Jeżeli ty chcesz ze 100 tysięcy przejść na milion, to ty musisz stać się jeszcze innym człowiekiem. Ja to cały czas widzę i dlatego jeżeli dochodzisz do pewnego momentu i jesteś u samej góry, to widzisz jeszcze, ile jest przed tobą, ile jeszcze nie wiesz, ile się jeszcze musisz nauczyć, żeby wejść na kolejny poziom. Bo to, co ci pozwoli wyjść z Egiptu, nie zawsze doprowadzi cię do ziemi obiecanej. Punkt trzeci. Kiedy kończysz studia, masz takie poczucie, że wiesz wszystko. Że wiesz wszystko o biznesie, inwestowaniu, o życiu, ale tak naprawdę nie wiesz jeszcze nic. I w pewnym momencie przyznasz rację tym ludziom, którzy są od ciebie starsi. To się dopiero dowiedziałem, jak stałem się troszeczkę starszy i zmądrzałem, bardziej spokorniałem. I w wieku 20 lat, że jeszcze dużo rzeczy nie wiesz. I jeżeli ktoś ci mówi z większym doświadczeniem, że tak i tak wygląda życie, to może nie zawsze tak to wygląda, ale bardzo często tak jest. Nawet od ludzi, którzy nie mieli dostępu do edukacji, nawet którzy nie mieli takiego wykształcenia jak ty, takich możliwości jak ty, można sporo się nauczyć. Od każdego człowieka się czegoś można nauczyć. Czasami co robić, a bardzo często czego nie robić. I ucz się, bądź pokorny, bo jeszcze wiele przed tobą i to, że skończyłeś studia, to, że masz magistra, to nic nie oznacza, bo niedługo czeka spotkanie z rzeczywistością. Punkt czwarty. Jeżeli szukasz pracy, to możesz zastosować dwa podejścia. Pierwsze podejście mówi o tym, że szukam jakiejkolwiek pracy, żeby zdobyć dochód, a następnie staram się jeszcze więcej wyciągnąć z tej pracy albo znaleźć dodatkową pracę, żeby mieć jeszcze większy dochód i też móc więcej zainwestować. I cały czas myślę o tym, żeby mieć firmę, cały czas myślę o tym, jak się dalej rozwijać. Ta praca Ci nie będzie bolała, nie będzie Cię męczyła w momencie, kiedy masz wizję tego, co chcesz osiągnąć i wiesz, że każdy dzień, każda godzina w pracy pozwala Ci oszczędzić pieniądze, która pozwala Ci to właśnie zrealizować tą wizję. To Cię wtedy będzie nakręcało. Inaczej się bardzo szybko wypalisz. Druga opcja jest taka, i to bardzo Ci polecam, szukać osób, dla których możesz pracować, od których się możesz sporo nauczyć. Możesz tam mniej w tej pracy zarobić, Ale możesz się nawet wykonywać gorszą pracę, ale możesz się sporo nauczyć i bardzo często możesz pracować w biznesie, który Ty chciałbyś w przyszłości robić. Nie zawsze dostaniesz tyle pieniędzy, ile byś chciał, ale wiedza i doświadczenia tego człowieka, a co więcej, możesz się z nim zaprzyjaźnić i w przyszłości możecie nawet robić interesy razem. Więc naprawdę w niektórych momentach, w niektórych sytuacjach warto przyjąć się do pracy, wziąć jakąś gorszą pracę po to, żeby czegoś się nauczyć. Przykładowo, jeżeli ja bym chciał inwestować w nieruchomości i miałbym 20 parę lat, ale jeszcze nie mam wymaganego kapitału, to zatrudniłbym się jako pośrednik nieruchomości. Bo to dałoby mi kontakty, dałoby mi możliwości, zobaczyłbym, jak funkcjonują biura i skąd brać okazję, bym się dowiedział, jakie są ceny nieruchomości na rynku, kto jest odbiorcą tych nieruchomości. To dałoby mi wiedzę, która pozwoliłaby mi potem w przyszłości inwestować. Więc to też jest bardzo racjonalne podejście. Punkt piąty. Kończysz studia, masz 20 parę lat i jest to świetny moment, żeby ryzykować. Nigdy w życiu nie będziesz miał takich możliwości jak teraz. Przed 30 to jest najlepszy moment, żeby naprawdę dużo ryzykować. Możesz zamieszkać w garażu rodziców i tam robić biznes. Możesz spać u kolegi na podłodze w piwnicy i robić z nim biznes. Tak wiele biznesów powstawało. Masz możliwość i ten komfort, że możesz naprawdę wiele ryzykować. Potem będziesz starszy, będziesz miał rodzinę, będziesz miał dzieci, będziesz miał jakieś mieszkanie na głowie albo dom i ten poziom ryzyka już będzie mniejszy w Twoim wypadku. Nie ma lepszego momentu, żeby właśnie teraz zdobywać wiedzę i doświadczenie. Mam nadzieję, że te 5 punktów Ci pomogło. Teraz pokażę Ci kolejne wideo, które jest bardzo ważne. Chciałbym, żebyś do niego przeszedł. No i oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę i zostaw mi komentarz. Pozdrawiam, Adrian Kołodziej.